Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Waszych przewodników duchowych i istot archanielskich. Na początku kilka słów wstępu. Pierwsza rzecz jest taka, że jesteśmy w bardzo, bardzo bezpiecznej energii. Nikt nikogo nie ocenia, nie ma tu podziału na rzeczy dobre lub złe. Są po prostu fakty i tyle. I bardzo Was proszę, Wy również nie oceniajcie siebie. Czujcie się jak na kawce z najlepszymi przyjaciółmi i tylko tyle, nic więcej. Jesteśmy w zbiorowej energii, więc nie zawsze wszystko może rezonować. Jeżeli poczujecie, że tak, to coś, co usłyszycie, jest dla Was i bardzo Wam dobrze wibruje, to znaczy, że jest dla Was. Ale jeżeli będziecie mieli takie, a może niekoniecznie, to znaczy, że to jest dla kogoś innego. I znowu, to jest okej. Więc po prostu to zostawcie i tyle. Jeżeli padną tutaj słowa dotyczące przyszłości, to nie ma czegoś takiego jak przewidywanie przyszłości, jest wgląd w potencjał na chwilę obecną. Bierzcie to informacyjnie i pamiętajcie, to nie jest wyryte w kamieniu, to jest tylko informacja, dokąd zmierzacie, ale wasze życie jest w waszych rękach i zawsze możecie powiedzieć nie, nie odpowiada mi to i zrobię wszystko, żeby tak się nie stało. I to też jest w porządku. Po to właśnie są wglądy w potencjał na chwilę obecną. Jeżeli poczujecie podczas czytania jakieś prądy, ciary, łzy, może czasem złość, to pięknie, pozwólcie temu przepłynąć. Niech energia płynie, oczyszcza się i napełniajcie się wtedy światłem i pięknie. Jeśli chcecie, możecie się umówić z waszymi przewodnikami na znak. To może być kolor, może być słowo, może być przedmiot, jakiś rzeczownik, więc przyglądajcie się kartom. Może właśnie poprzez obraz przyjść do Was sygnał od Waszych przewodników i jak to usłyszycie, zobaczycie, to będziecie wiedzieć, że hej, to do Ciebie. Ok, no i wybierzcie sobie grupę. To jest grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. Jeżeli przyciąga Was jedno piórko, weźcie jedno, a jeżeli kilka, to weźcie kilka. Czytanie jest bezterminowe, więc niezależnie od tego, kiedy ja to nagrywam, kiedy wpuszczam do sieci, a kiedy do Was trafi, trafi do Was wtedy, kiedy ma trafić po prostu. No i lecimy. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to czytanie, to piórko <laughs> i to jest dla Was czytanie.
Dobra, rozłożę kartę i potem przybliżę Wam kamerkę. Ok, żebyście wszystko widzieli dokładnie. Słuchajcie, czuję, że tu jest kwestia u Was czakry splotu słonecznego i chyba trochę mocy Wam brakuje. Tak mam wrażenie, że może tak jakby troszkę Wam bateryjki siadły. I stąd ta czakra splotu słonecznego, bo w niej jest działanie. Tam jest siła, tam jest moc, tam jest rozgrzanie organizmu, takie czakralne mitochondrium. I dajcie sobie dużo ciepła. Dajcie sobie odpoczynek, jeżeli tylko możecie, a jeżeli nie możecie, to łapcie każdą chwilę i korzystajcie z niej dla siebie. Wiecie, na zasadzie może macie do wyboru odpocznę albo posprzątam, to odpocznijcie wtedy. Albo nawet jeżeli miałyby Was wyrzuty sumienia zjadać, że Wy odpoczywacie, a tyle rzeczy niezrobionych, to podzielcie ten czas, który macie na pół i przez pół odpocznijcie, a przez pół posprzątajcie. Bardzo jest to dla Was ważne, żebyście zadbali teraz o siebie, o takie otulanie się i wiecie, otulanie się ciepłym kocykiem. Nie wiem, może niektórzy z Was mają po prostu potrzebę posiedzenia pod ciepłym kocykiem i napicia się kakałka, a kakao, jeżeli kogoś <laughs> uraziłam kakałkiem. A może niektórzy z Was mają po prostu potrzebę zawinąć się w ten koc i przez resztę dnia udawać burrito. To też może być. I dajcie sobie czas na kakałko, na burrito, na wszystko, czego potrzebujecie. To jest bardzo ważne, żebyście się sobą zaopiekowali. Dlaczego? Bo w ten sposób ładujecie, jakby dając sobie opiekę nad sobą, ładujecie czakrę splotu słonecznego. I jak już naładujecie tą czakrę, to wtedy będziecie mogli po prostu posprzątać to, co mieliście posprzątać, pozałatwiać sprawy, te, które są niezałatwione, a idą jak po grudzie. Będzie Wam dużo łatwiej i pójdzie Wam to dużo szybciej, jeżeli dacie sobie chwilę na odsapnięcie, na, wiecie, usiąść i posiedzieć, nie? Pamiętacie klasykę? Pan Killer chce sobie tutaj teraz usiąść i posiedzieć. To właśnie to usiądnięcie i posiedzenie jest Wam potrzebne.
Możecie sobie medytować też, napełniając czakrę splotu słonecznego. Ona jest tutaj między żebrami, tu gdzie splot słoneczny dosłownie, w dolnych żebrach, między dolnymi żebrami. Wyobrażajcie sobie tam na przykład kulę, żółtą kulę, która się rozświetla. Może medytacje prowadzone podlinkuję Wam. Tak, bo na moim kanale jest medytacja energetyzowania czakr. Nie konkretnie na splot słoneczny, tylko na wszystkie. To zawsze dobrze robi. Ale jeżeli te słowa mają do Was popłynąć, no to płyną właśnie takie, że wiadomo, że jest dużo rzeczy do zrobienia, natomiast pamiętaj, że zrobisz je szybciej, sprawniej i skuteczniej, jak dasz sobie chwilę i z nową energią podejdziesz do tego, niż goniąc w piętkę po prostu i ryjąc twarzą po ziemi na siłę, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna, jeszcze ta sprawa, jeszcze ta sprawa, jeszcze ta sprawa. Dużo łatwiej będzie Wam to wszystko pospinać. Ok, jeszcze jedna talia, jedna karta. O! Dobra, ta chcę bardzo. Zwróć uwagę. Zauważaj powtarzające się znaki i wewnętrzne prowadzenie, bo to może przynieść cenną informację. I wiecie, co jest piękne? Patrzcie na tą kartę. To jest usłysz wiadomość od Wszechświata. Dosłownie słyszenie wiadomości od ducha. Tak, żeby słowo w słowo przetłumaczyć. A wiadomość, która dzisiaj do Was płynie od przewodników, jest: odpocznij przez chwilę. Przytul się, posłuchaj siebie, daj sobie chociaż sekundę spokoju. I zobaczycie, że to będzie game changer. Ja to nagrywałam pod koniec listopada, przed nami święta. Nieważne, kiedy do Was to trafi, czy też przed świętami Bożego Narodzenia, czy przed Wielkanocą, czy przed jakąkolwiek innym wydarzeniem. Zdążysz wszystko zrobić na czas, jeśli tylko dasz sobie ulgi, kawałeczek chociaż. Wiecie, moja ukochana, jedna z ukochanych afirmacji jest taka: zawsze ze wszystkim zdążę. Jestem zawsze ze wszystkim na czas. I to działa super. Bardzo, bardzo mocno Was przytulam. Bardzo wspieram Was w udzieleniu sobie dyspensy, bo tutaj patrząc po Waszej energii, Może być tak, że zwyczajnie nie umiecie odpoczywać. Może tak mam wrażenie, że możecie mieć takie wewnętrzne ciśnienie, że nie macie prawa odpocząć, nie wolno odpoczywać, tylko lenie się lenią, twardym trzeba być, niemiętkim i tego typu <laughs> różne wspierające, w cudzysłowie oczywiście, sentencje. No to niech przepłyną Wam przez głowę, pomachajcie im na do widzenia i niech lecą do Zagubinowa po prostu, bo tam jest ich miejsce. A Wy pamiętajcie, macie prawo do odpoczynku i macie prawo do zaopiekowania się sobą, bo im lepszej będziecie w formie, tym sprawniej będziecie działać. Więc to nie jest lenienie się, to jest działanie na korzyść roboty. Jeżeli w jakikolwiek sposób Wam to pomogło, to proszę bardzo. Buziaki mocne i widzimy się następnym razem. Pa, pa! Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. Pierwsza rzecz, kto lubi tańczyć? Kto z Was lubi tańczyć? Kto zapomniał, jak się tańczy? Kto kiedyś praktykował taniec, a teraz jakoś się nie składa z różnych powodów, ale jednak, no, gdzie się po drodze zagubiliście ze swoją pasją, z ruchem, z przyjemnością dla siebie? No to dzisiaj macie taki message, że hej, pamiętasz, jak to było? Pamiętasz, że kiedyś był na to czas? Może były inne okoliczności, ale pamiętasz, jak tam było fajnie? Pamiętasz tą adrenalinkę, serotoninkę i dopaminkę i endorfinkę, ten koktajl <laughs> pyszny? To taka prośba od przewodników. Oczywiście możecie ją dla siebie spełnić, możecie nie. Ale zachwyćcie się znowu światem, zachwyćcie się znowu swoim życiem. Powynajdujcie cokolwiek, co kiedyś w przeszłości Was cieszyło. Jeżeli teraz jesteście w takim ciemniejszym punkcie, <laughs> jeżeli teraz listopad jest u Was na zewnątrz i wewnątrz.
To w tym wewnętrznym listopadzie popatrzcie na to, co było majem kiedyś u Was, co było czerwcem, lipcem i sierpniem. Co było pięknego. I wróćcie do tego. Może na razie we wspomnieniach, tylko na zasadzie wejścia w tamtą energię, a potem może uda Wam się znaleźć coś teraz, co moglibyście robić, co dałoby Wam to samo poczucie. I to będzie naprawdę jak piękny, cieplutki, pierwszy, nieśmiały promyk przebijający słońca, przebijający się przez zimowe niebo. Dobra, okej, bo <laughs> wyszliśmy od tańca, ale oni mówią, wyszliśmy od ruchu. Ruch jest Wam potrzebny. Jakikolwiek ruch. Jeżeli sport nie jest Waszą ukochaną czynnością, to jakikolwiek inny ruch, może szybszy spacer, cokolwiek, może właśnie taniec, taki ciepły taniec, wiecie, latinoamericano na przykład jakieś, albo taniec brzucha, to Was po prostu rozgrzeje na różnych poziomach. I na poziomie ciała, i na poziomie umysłu, i na poziomie duszy. I wiecie, co się wtedy dzieje? Jak ciało, umysł i duch się fajnie rozgrzewają razem i są w dobrym stanie, wtedy dzieje się cud. I tego Wam bardzo, bardzo życzę. Tego maja, czerwca, lipca, sierpnia i września. No i cudownie, jeśli przed Wami jakaś podróż, to miejcie wspaniały czas po prostu i wracajcie bezpiecznie do domu. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa. Witaj, grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. O, super, super, zmiany, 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 zmiany. Okej. Zmiany? Wielkie zmiany. Wielkie albo małe, albo w ogóle jakieś 180 stopni zmiany. Natomiast ufajcie sobie w tych zmianach. Ufajcie sobie, pozwólcie puścić kontrolę. Pozwólcie, żeby Coś się fajnego wydarzyło dla Was. Może niekoniecznie kontrolujcie drogę, którą ma to przyjść, a może macie w ogóle temat nadmiernej kontroli i może warto nad nim popracować, skontrolować <laughs> tę kontrolę nadmierną. Dajcie się ponieść, zaufajcie, bądźcie w takim flow, w takim przepływie, gdzie wiecie, że nurt niesie Was bezpiecznie do miejsca, które chcecie i nie potrzebujecie żadnych wioseł, nie potrzebujecie naprawdę <laughs> mega siłować się z życiem i wiecie, pagajować pod prąd, tylko dlatego, że wszystko musi być po waszemu. Miejcie cele, wiedzcie, czego chcecie, ale pamiętajcie też, że czasami dobrze jest po prostu zaufać i puścić i niekoniecznie mierzyć się z tym wszystkim. I jeszcze taki przekaz mam, nie wszystko musisz robić samodzielnie. Że czasami warto poprosić o wsparcie, warto poprosić o pomoc. I serio, mam mnóstwo obrazów, które albo jak się nazywa, takie ekstremalne kajakowanie na takich turbo wzburzonych strumieniach górskich. To jest w Ameryce popularne. No, nieważne jak to się nazywa, ważne, że wiecie, o co chodzi. I ja widzę, że wy w ogóle próbujecie, to jest jakiś mountain rafting chyba, na tym pontonie po prostu pod prąd, pod górę, pod spienioną wodę, pod skały. I uwaga, jesteście człowiekiem na tym pontonie, nie jesteście łososiem. To jest ważne. Widzę, jak następny obraz, jak przesuwacie, próbujecie przesunąć znowu pod górę jakiś wielgachny kamień, jak Syzyf po prostu. Podczas gdy komunikat do tego jest: hej, to nie musisz samodzielnie to wszystko. W ogóle możesz wyjść z tego pontonu, możesz usunąć się spod tego kamienia, nie wiem, zadzwonić po dźwig. Są różne inne sposoby na to, żeby osiągnąć swój cel, niekoniecznie na drodze Zosi Samosi albo Zośka Samośka.
I taki jest przekaz dla Was. Może, jeżeli to miałoby się sprowadzić do najbardziej prozaicznej rzeczy na świecie, czytanie jest bezterminowe, ale ja to nagrywam pod koniec listopada, za chwilę grudzień, za chwilę święta, wiecie, wielkie sprzątanie. A może nie musisz naprawdę samodzielnie szorować tych okien i samodzielnie przesuwać tej szafy, żeby, o Boże, o Boże, wiecie, białą rękawiczką, zrobić te z białej rękawiczki za szafą. A może można kogoś poprosić o pomoc. No, albo rozdzielić obowiązki. Zastanówcie się nad tym, posiedźcie ze swoją wewnętrzną Zosią Samosią, <laughs> ze swoim wewnętrznym bacikiem kontroli sytuacji i pomyślcie, jak bezboleśnie można to ogarnąć, tak żebyście wy dla siebie mieli przestrzeń na to, żeby w ogóle poczuć uśmiech na twarzy i poczuć takie, o, okej, to ja teraz mam przestrzeń rozłożyć skrzydła, bo nie muszę wszystkiego kontrolować, mogę po prostu sobie polecieć, a sprawy się wydarzą. I tak. Tego Wam bardzo, bardzo życzę. Buziaki mocne i widzimy się następnym razem. Pa, pa.